Cześć, witamy na moim kanale, na naszym kanale Ja i Dieselek. Zapraszamy Was na spacer. Dlaczego zabieramy Was na spacer? Chcemy Wam opowiedzieć, co u nas i co z naszymi planami na zimę. I nasz pies jest głównym bohaterem tego odcinka. Zapraszam Was serdecznie. Witam wszystkich, którzy wpadli na ten kanał po raz pierwszy. Może znaleźliście go przypadkiem w internetowych czeluściach. Kasia kempinguje, Kasia kempinguje w przyczepie, kiedy pracuje na kempingu i e, kempinguje, kamperuje, kiedy ma wolne i ma czas i ochotę rozbijać się kamperem po okolicach bliższych i dalszych. I nasz plan na zimę był taki, że kończymy pracę w Mill Park, kończymy pracę na naszym kempingu i jedziemy przed siebie szukać słońca. To przed siebie to miała być Hiszpania. Od pięciu lat jest z nami Diesel, nasz lurcher, i Diesel też z nami podróżuje. I odkąd go mamy, praktycznie co roku jeździł z nami do Polski na urlop. Duży pies. Co to za pies? Nie znamy go, co? Ale my idziemy dalej. Idziemy w przeciwnym kierunku, bo ściga nas pies, a Diesel nie lubi psów. Chodź, chodź Diesel. Udało nam się jakoś przeżyć spotkanie z innym dużym psem. No więc odkąd mamy Diesla, Diesel z nami jeździ. Na początku jeździł z nami do Polski osobówką, później jeździł z nami y, ostatniego lata po różnych krajach Unii Europejskiej. I myśleliśmy, że wiemy wszystko, jesteśmy przygotowani na podróż z psem i nic nas nie zaskoczy. Przecież Diesel ma mikrochip, ma swój psi paszport, ma ważne szczepienia, wiemy, jaka jest procedura. No więc kilka dni temu poszliśmy do weterynarza z Dieslem, żeby uaktualnić jego zastrzyki i żeby zrobić tam odpowiednie wpisy w paszporcie i generalnie przygotować go do wyjazdu na zimę. I pani weterynarz tak na nas spojrzała i mówi, ale kiedy wyjeżdżacie? Ja mówię, no piątego listopada. I spojrzała na nas i mówi, ale wiesz, że z tym psem to nie pojedziesz piątego listopada nigdzie. Ja sobie myślę, no jak to nie pojadę nigdzie? Zawsze jeździłam i nic mnie nie, nie powstrzyma. A pani weterynarz na to, jeżeli trzydziestego pierwszego października będziemy mieli no deal Brexit, no to nie zabierzesz swojego psa piątego listopada za granicę, ponieważ przygotowanie psa do podróży zajmie co najmniej cztery miesiące. Tak, w tym momencie po prostu po moim karku i po moim ciele przeszedł lodowaty dreszcz. Jakie cztery miesiące?
I tutaj pani weterynarz pośpieszyła z wykładem o tym, co może się wydarzyć, jeżeli trzydziestego pierwszego października będziemy mieli no deal Brexit. Ja mówię, jaki Brexit? Co mnie obchodzi pierdolony Brexit? Nic mnie nie obchodzi, ja nawet gazet nie czytam. W ogóle nie mówcie mi o Brexicie, o tej całej maskaradzie. Okazuje się, że Brexit mnie dopadł. Brexit dopadł mnie tak, że możliwe, że położy łapę na moim psim paszporcie, na psim paszporcie mojego psiaka. I być może uniemożliwi nam rzeczywiście ten zimowy wyjazd. Bo czarny scenariusz zakłada, że nie wystarczy już dać psu zastrzyk na wściekliznę. Po tygodniu będzie trzeba pobrać psu krew i odesłać tę próbkę, próbkę do jednego z dwóch laboratoriów w Wielkiej Brytanii, który stwierdzi, czy pies rzeczywiście uodpornił się na tę chorobę, po czym już po trzech miesiącach można jechać. I to jest po prostu jakiś absurd. Oczywiście to jest jeden z tylko z możliwych scenariuszy. I kiedy pani już dosłownie pogrzebała moje nadzieje na jakikolwiek wyjazd i moja złość już po prostu niemalże przelewała się przez sufit, powiedziała, ale właściwie to nikt nie wie na pewno, co się wydarzy, więc się nie przejmuj. I tak niestety wygląda ta cała maskarada i cała histeria związana z Brexitem. Media aż puchną od najróżniejszych scenariuszy typu nie będzie tych a takich warzyw, nie będzie tego wina, nie będzie takich produktów, a te produkty, które będą na sklepowych półkach, będą bardzo drogie, więc lepiej zacznijcie już kupować na zapas francuski ser, hiszpańskie oliwki i włoskie pomidory w puszkach. Aż chce się to wszystko otrząsać z siebie, tak jak Diesel otrząsa się czasami. No więc po wielu tygodniach e, przygotowywania naszego kampera do drogi, po wielu wydatkach, <laughs> okazuje się, że nasz wyjazd jest pod znakiem zapytania. No więc przez kilka dni, a może i tydzień, martwiliśmy się trochę tym Brexitem, co to będzie. Jednak doszliśmy do takiego punktu i chyba ten ostatni post na community mi bardzo w tym pomógł, kiedy po prostu przestaliśmy się tym przejmować. W ogóle to ja zakładam, że jeżeli nawet jakieś zmiany wejdą, e, teoretycznie <laughs> wejdą w życie trzydziestego pierwszego października, czy nawet pierwszego listopada, czy do piątego listopada naprawdę pojawią się na granicach Unii Europejskiej e, zastępy psiej policji, która będzie skrupulatnie przestrzegać tych zasad, których jeszcze nikt nie zna i nie wydaje mi się to możliwe. Jednak strach, strach ma wielkie oczy. I nawet na stronach rządowych rzeczywiście obwieszcza się ten scenariusz, że z czterema miesiącami, jeżeli chcesz podróżować z psem, zgłoś się do swojego weterynarza przynajmniej cztery miesiące wcześniej.
No więc, jak już mówiłam wcześniej, postanowiliśmy się tym nie przejmować i pomyśleliśmy sobie, wiecie co, czy ta Hiszpania rzeczywiście jest tego warta? Jeżeli nie będziemy mieli pewności, że możemy z naszym dieslem wrócić na pierwszego lutego do Mill Park, bo tak żeśmy się umówili z naszymi szefami, że wracamy i pierwszego lutego będziemy w pracy, to my po prostu nigdzie nie jedziemy. I zaczynamy oswajać się powoli z tą myślą, że najbliższą zimę po raz kolejny spędzimy w Wielkiej Brytanii. Nie będzie to dla nas zbyt wielka kara, ponieważ mieszkamy w przepięknej okolicy, której jeszcze nie znamy, bo jeszcze nie znamy dobrze North Devon. E, najcieplejszym regionem Wielkiej Brytanii zimą i tak jest Kornwalia, którą kochamy. Mamy kampera na chodzie, mamy ze sobą psa i będziemy mieli trzy miesiące wolności do dyspozycji, a to nie jest zły scenariusz. Mieliśmy nadzieję na hiszpańskie słoneczko, jednak jest to pod wielkim znakiem zapytania. I tutaj kolejny plus naszego szalonego stylu podróżowania. Nie wiem, jak wy podróżujecie, ale my lubimy podróżować swobodnie, a to znaczy, że podróżujemy bez planu. Nie mamy żadnej listy atrakcji, ani listy miejsc, które chcemy odwiedzić. Z nikim się nie umawiamy, niczego nie rezerwujemy. Lubimy po prostu jechać przed siebie swobodnie i zobaczyć, co nam przyniesie droga i kogo poznamy w podróży i jak to się wszystko potoczy. Ostatnio rozmawiałam z koleżanką, która stwierdziła, że ona by tak nie mogła, bo nie wybaczyłaby sobie, gdyby przegapiła jakąś atrakcję turystyczną i generalnie ciekawe miejsce i coś, co musisz zobaczyć. My dochodzimy do wniosku, że nie ma czegoś takiego, co musimy zobaczyć. Dla nas podróż to przede wszystkim bycie razem, spędzanie czasu razem. A czy to będzie Hiszpania, Anglia, Kornwalia, Devon, czy Portugalia, czy Stany Zjednoczone, to naprawdę nie jest dla nas takie ważne. Także, kochani, żeby nie przedłużać, yy, cokolwiek pojawi się na tym kanale, będzie... No Diesel, spójrz ładnie do kamery. Będzie to yy, relacja z naszego <laughs> czasu zimowego spędzanego we troje, czyli ja, Diesel i Marek i nasz kamper. No i zobaczymy, zobaczymy, co będzie. W każdym razie my wybieramy święty spokój, e, przestajemy martwić się Brexitem e, i tym, czy będziemy mogli wyjechać z Wielkiej Brytanii, czy nie. I powoli właśnie zaczynamy oswajać się z tą myślą, że może jednak po raz kolejny zostaniemy na wyspie. No, także pozdrawiam Was serdecznie, kochani. I sama jestem ciekawa, co pojawi się w następnych odcinkach. Cześć, trzymajcie się, pa pa!
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału.